Witam wszystkich na moim kanale. A co to tutaj pływa, widzowie? Oczywiście na taką pogodę jak teraz, najlepsza woda. Mm. Zimniutka z cytrynką i zachęcam do picia. Dużo wody, widzowie. A spójrzcie proszę na stół. I co my tu widzimy? Dzisiaj mamy wielką wojnę zdrapek. Nie uwierzycie. Rywalizacja konkretna, czyli mamy zdrapki za dziesięć złotych przeciwko temu oto rodzynkowi za trzydzieści złotych. Jaki to jest numer? Numer szesnaście, widzowie. Zapraszam na film. Tu się będzie za chwilę dużo działo. Ok, kochani, a to jest pierwsza runda, czyli zaczynamy wielką rywalizację zdrapek i zobaczcie, tu jest szesnastka, czyli ta zdrapka będzie dzisiaj rywalizatorem do zdrapki tej o tutaj pierwszej, która idzie na pierwszy ogień, czyli to jest dwadzieścia jeden, widzowie, i odkrywamy tutaj szczęśliwe liczby. I trzydzieści trzy się zaczęło, dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć i sześć, czyli tak to wygląda, jeżeli chodzi o szczęśliwe liczby. A teraz, widzowie, zaczynamy i zdrapki gotowe poszły. I jest piętnaście, dziewięć, jest trzydzieści cztery, jakże blisko było. Do tego jest liczba osiem, niestety, a niżej mamy trzydzieści jeden, jest trzydzieści siedem, jedenaście, nie ma takiej liczby. I trójka również bliziutko, trzydzieści pięć nie posiadamy, widzowie. A co na to, na to pełny portfel i on wyskakuje z dwóch stów. Do tego mamy trzydzieści złotych, dwa miliony i sześćdziesiąt złotych, czyli na, niestety nic się nie chce tutaj ułożyć na razie, ale w tej chwili fortuna ma do gadania i zobaczcie, jest trzydzieści sześć, cztery liczba, siedemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, czyli również było bliziutko, ale za to zobaczcie, Pełny portfel, wyskoczyło sto pięćdziesiąt, tu było pięć tysięcy i stuwa, czyli również nie za ciekawie, widzowie. A przechodzimy do fortuny i jest dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, blisko było, oj, o mały włos. I na końcu siedem, czyli ta zdrapeczka musi odpaść i w tej chwili w rywalizacji jest zero zero, ale co to się tutaj dzieje, widzowie, zobaczcie, nowy tutaj zawodnik wyskakuje na dobry rok z numerem dziesięć i wszystko jest przygotowane. Widzowie, zaczynamy drugą rundę. A w drugiej rundzie oto taki zawodnik z takimi kombinacjami. Proszę bardzo, dziesięć złotych, dziesięć złotych, daje dziesięć złotych. Czyli jeden zero w tej chwili jest dla zdrapek za dziesięć złotych, ale drapiemy dalej, widzowie. I proszę bardzo, mamy dwadzieścia złotych. Co za piękna przewaga. Czy coś tu jeszcze się pokaże w tej zdrapeczce? Na razie jest tylko dwadzieścia złotych, ale widzowie, zobaczcie, co tu się wyprawia. Do głosu dochodzi pełny portfel i niesamowicie dwieście złotych wyskoczyło po raz drugi. Jest pięćset złotych, oj jak to blisko. sześćdziesiąt złotych, ale nagle zmiana ról i tu myślałem, że już dwie stówy. Oj, jakie piękne zmyłki robi. Dobra, zajrzyjmy jeszcze do bonusu. A w bonusie mamy, uwaga, bałwanka i Filipka, czyli tak to wygląda w tej chwili. Jeszcze tu jest ostatnia szansa, czyli sto pięćdziesiąt dwa razy, czyli niestety pełny portfel. Długo, dużo z tyłu, a zdrapeczki za dziesięć złotych jeden punkt. Ok, tak to wygląda. Widzowie, a ja szukam swojego pędzelka. Gdzie jest mój pędzelek? Tu mam pędzelek swój. Wybaczcie, o. To jest mój pędzelek, również niebieski. Dobra, czyli widzowie, co tu się teraz zaczyna wyprawiać? Zobaczcie, do rywalizacji przystępuje diamentowy los. I ja już od razu biorę się za odkrywanie wygrywających liczb.
Tak to wygląda, a pierwszą liczbą, jaką jest, jest szesnaście, do tego jest cztery, pięć było blisko, trzynaście było blisko, czterdzieści jeden za wysoko, dziewiętnaście, piętnaście blisko, trzydzieści osiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, jakże blisko, siedemnaście nie ma, czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy również zmyłka i trzydzieści siedem, trzydzieści trzy. Widzowie, co tu nagle się wydarzyło? Zobaczcie. Pełny portfel obniżył się, przykucnął, jakby chciał wyskoczyć i wyskakuje i nagle zobaczcie, takie tutaj sztuczki lecą, ale to nic nie robi. Tej zdrapeczce obok ona mówi, zobacz na to i mamy czterdzieści, osiemnaście, jeden, dwadzieścia pięć i zdrapka również się spociła. Widzowie, ale nie ma to tamto. Do rywalizacji przystępuje extra siedem siedem, a sędzia musi sobie tutaj wodę z cytrynką, łyczek. A, zimna, bardzo dobra. I extra siedem siedem, jaki to jest numer? Numer czternaście. Widzowie, i to jest piękna rywalizacja. Jedziemy. Tu musimy wydrapać siódemki. I na razie tak to wygląda. I jakby nie było, pół zdrapki już za nami. Widzowie, a zobaczcie, co tu się wyprawia. Pełny portfel doszedł do głosu, podniósł się i robi kontratak. Niesamowicie. I zobaczcie, konieczynka, monety i klucz i diament niestety zmyłka, ale za to zobaczcie, wyskakuje, podrywa się extra siedem siedem i czy coś nam tutaj pokaże na sam koniec. Ostatnia jego szansa, niestety również na prawą stronę, ale się mocarnie za to wydrapało. <laughs> No, tak to wygląda. A ja poproszę time, time, żeby tutaj, tak jak w basketball, umyć podłogę. Czyli w tym momencie jest time. Zobaczcie, trzeba ogarnąć stół do dalszej dyscypliny i widzowie, ja zapraszam już następnego rywala. Czerwono-czarni. Ładnie to wygląda, ale zobaczcie, co ta zdrapka wyprawia. Zgina się w pół, tu się wprasowywuje i wjeżdża pełną tutaj gębą. Pełny portfel, cztery wygrywające liczby.
No chyba z dwadzieścia parę szczęśliwych. Zobaczcie. Normalnie ta po prawej nie ma szans. A może? Widzowie. I zdrapaczek u góry już wisi. I zaglądamy. Tu musimy wydrapać właśnie takie platynki, jak i grubą siódemkę, żeby cokolwiek się zadziało. I jest już pół zdrapki, ale pełny portfel, pełną klasą wyskakuje z liczb. I ja wam teraz pokażę, widzowie. I on nie żartuje. Chyba chce zmielić tą zdrapkę po prawej stronie. Zobaczcie, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery. Co za styl, co za klasa. Aż się wierzyć nie chce. Widzowie, aż się wierzyć nie chce. Aż się wierzyć nie chce. Korona, stuwa. Czyli jednak pełny portfel. I ta gęsia skórka na mojej ręku. Poczekajcie, bo mi zaschło w gardle. Czyli w tej chwili mamy remis, ale zobaczcie, co za remis z koroną. Ale to jeszcze, kochani, nie koniec. Platynowa jeszcze, zobaczcie, zostały i tutaj niewiadome i tulipan, kluczyk. Co za napięcie, pierścień, gwiazda, aż się wierzyć nie chce, aż sam patrzę ze zdumieniem na to. I auto, czyli odjeżdża siódemka autem, mimo że benzyna taka droga. Zobaczcie, odjechała. A ten stój dumny, pełny portfel, stuwa. I zabrał cały ekran. On tu rządzi dzisiaj, widzowie. I to nie są żarty. A te zdrapki, zobaczcie, wydygane, trzęsą się. I co my teraz trzy zrobimy przeciwko takiemu twardzielowi? Mówię, to ja pójdę pierwsza nogę. Nie, weźcie mnie, to ja pójdę. I wybrali wspólnie czarny diament, widzowie, i jedziemy tutaj z czarnym diamentem. A on ostro. szesnaście, dwadzieścia siedem, osiemnaście. Stop, stop. Zobaczcie, co wybrali. Czarny diament z numerem dziewiętnaście i osiemnastka trafiona. I w tej chwili jest dwa do jednego, jeżeli chodzi o wygrane w zdrapkach. Ale jeszcze wartość tych wygranych bardzo się różni, bo mamy sto złotych do trzydziestu, widzowie. Czyli to tak jakby był po remis. Zobaczymy dalej, co będzie. I mamy dwadzieścia osiem, Czy to coś tu jeszcze będzie się działo? sześć bliziutko było za konkretną sumę. Jest trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, dwadzieścia pięć. Następnie trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa. Niesamowity diament, a diament mówi, że to z razy dwa. Widzowie, w tej chwili wszystko się diametralnie zmienia. Czyli ta zdrapka ma w tej chwili trzydzieści, tamta miała dwadzieścia, czyli jest pięćdziesiąt do stu. Widzowie, czy coś tu jeszcze będzie się działo? Mam nadzieję, że oglądacie z otwartą buzią ten zdraping, bo tak go się właśnie powinno w tej chwili oglądać. Jest trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, jedenaście i naprawdę szokująca końcówka trzydzieści cztery nie i ostatnia liczba dziewiętnaście, a tu osiemnaście było. Czyli ta zdrapka kończy z wygranymi dwoma w wartości trzydziestu złotych. Super, odkładamy na lewą stronę. Widzowie, a co wy mówicie? Prawy czy lewy? Potasujmy je. Poczekajcie, ja obrócę. Nie patrzę. Nie patrzę. Dajemy tą. Czyli Maxi Cash Party przeciwko olbrzymowi i ten nawet nie musiał nic robić. Widzowie, to co? Dopuścimy do głosu teraz grubasa, czyli niech się dzieje. I jest pierwsza jedynka. Do tego jest dwadzieścia cztery, osiem i dziesięć. Tak to wygląda po pierwszej tutaj małej próbie. Widzowie. A, zobaczmy, co Maxi chce tutaj zatańczyć. Co on będzie tutaj ze sobą dzisiaj reprezentował. A zaczęło się od dwunastki, czyli bardzo cichutko, bardzo skromnie. Szesnastka do tego, czwórka, było blisko czternastka. Widzowie, piętnastka, czy tu jest piętnastka? Nie ma. trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem. No zdrapeczki, nie poddawajcie się. Walczcie do końca, tak jak przystało na bohaterów. I dwadzieścia dziewięć. Co to za liczby niesamowite. dwadzieścia pięć do tego, dziewięć i osiem. Aż się nie chce wierzyć, ale zobaczcie. Na lewą stronę i uderzenie dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem i osiemnaście. No to siedemnaście. Z taką propozycją przeciwwagi wyskakuje tutaj ta zdrapka trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć i czterdzieści dwa, czyli Maxi Cash Party poległ. Widzowie, a w tym momencie widzicie ostatnią zdrapkę za dziesięć złotych. Co tu się dzisiaj wyprawia? Jest to rywalizacja zdrapek.
Zodiak i mamy rak, ryby, skorpion. Jaki to jest numer? Numer dziesięć. Widzowie, myślę, żeby tutaj dokończyć dzieła i otwieramy, czyli do głosu dopuszczamy mniejsze zdrapki, a w tym musimy znaleźć gwiazdę, jak i księżyc. I to nas interesuje, gwiazda albo księżyc. I zobaczcie widzowie, już jest pół zdrapki, planeta. I tu się tak jeszcze symbole na koniec pokazało, ale ciągnie, ciągnie. I proszę bardzo, liczba dwadzieścia, nie ma żartów. dwadzieścia jeden, czyli takie obrócone, dwanaście, szesnaście, dwa, niesamowicie było blisko. Syrenka, żółw, teleskop, statek, cztery, dwadzieścia sześć, flaming, kompas, siedem, czajnik, delfin, piętnastka. I właśnie w tym momencie rywalizacja dobiegła końca. Ta zdrapeczka niestety musi odpaść. I dzisiaj po zaciekłej walce mamy w sumie na punkty dwa do jednego, ale jeżeli chodzi o wartość tych punktów, niestety tu mamy w tych dwóch pięćdziesiąt złotych. Tu jest korona w stówce. Widzowie, co tu dużo gadać. Myślę, że jednogłośnie, a ja nie będę tego werdyktu ogłaszał. Zostawię to dla Was i Wy. Pod tym filmikiem napiszcie proszę, kto według Was wygrał ten pojedynek. A wygląda to tak. Kochani, ja dziękuję za dzisiaj. Było mi bardzo miło. Zapraszam na następne moje filmy. Trzymajcie się. Hej.